Serwis, za materiały pobrane z serwisu zadania info. Link do arkusza, który znajduje się na tej stronie, do całego arkusza znajduje się w komentarzu pod zadaniem, jak również link do pozostałych zadań rozwiązanych z tego arkusza, jak też do innych arkuszy maturalnych z poziomu rozszerzonego znajduje się w komentarzach pod filmem. Jest to arkusz z poziomu rozszerzonego z marca, 23 marca 2024 roku. Pierwsze zadanie, nierówność, jest to nierówność z bezwzględną wartością. Jeżeli ktoś ma problemy z zadaniami z nierównością z bezwzględną wartością, to tutaj postaram się, żeby pojawił się link do tego, jak takie zadania z bezwzględną wartością liczyć. To jest jedno. Drugie to sposób określania warunków do rozwiązywania zadań z bezwzględną wartością. Sposoby są różne. No i tutaj w zależności kto jak rozwiązuje, to tu różnie może się ten początek zadania, czyli ustalanie tych warunków, mogą się te sposoby różnić, ale bardziej sposobem zapisu niż samą metodą rozwiązania tego zadania. Ponieważ x plus 2 jest bezwzględnej wartości i nie wiem, jaki ma znak, bo gdyby to było nieujemne, no to wtedy bezwzględna wartość x plus 2 trzecie jest x plus 2 trzecie. Gdyby to było ujemne, nieujemne, to wtedy jest x plus 2 trzecie. Gdyby to było ujemne, no to wtedy bezwzględna wartość ujemnego wyrażenia jest przeciwna do ujemnego, czyli dodatnia. I wtedy bezwzględna wartość x plus 2 trzecie byłoby minus x minus 2 trzecie. I to minus x minus 2 trzecie wtedy byłoby dodatnie, ponieważ x plus 2 trzecie jest ujemne. Zmieniłem znak. Więc żeby stwierdzić, kiedy to, jak ustalić warunki, kiedy to jest nieujemne, kiedy to jest ujemne, to wyznaczam miejsce zerowe tej bezwzględnej wartości, czyli x plus 2 trzecie równa się 0, x równa się minus 2 trzecie. Podobnie z drugą bezwzględną wartością, 3 drugie x plus 1 równa się 0, 3 drugie x równa się minus 1, czyli x równa się minus 2 trzecie. O, i tu niespodzianka, której nie zauważyłem wcześniej, a może powinienem zauważyć, to są te same liczby, czyli nie będę musiał rozpatrywać przypadków, tylko będę mógł wykonywać działania na wyrazach podobnych, czyli na tych samych bezwzględnych wartościach. X plus 2 trzecie dodać, no i tutaj wyłączę przednawias 3 drugie, w nawiasie zostanie x plus 2 trzecie, mniejsze lub równe od 10, Czyli x plus 2 trzecie plus, no i teraz jeżeli mam bezwzględną wartość i iloczyn w bezwzględnej wartości, tutaj jest razy, to mogę bezwzględną wartość z iloczynu zrobić jako iloczyn bezwzględnych wartości, czyli bezwzględna wartość 3 drugie razy bezwzględna wartość x plus 2 trzecie, czyli x plus 2 trzecie plus 3 drugie x plus 2 trzecie jest mniejsze lub równe od 10. Tu mam jedną bezwzględną wartość, a tu mam 1,5 bezwzględną wartość, 3 drugie, czyli razem mam 5 drugich tych bezwzględnych wartości. Dodaję tak jak wyrazy podobne. X plus 2 trzecie mniejsze równe 10 i to dzielę obustronnie przez 5 drugich, czyli x plus 2 trzecie w bezwzględnej wartości jest mniejsze lub równe od 10 razy 2 piąte, czyli x plus 2 trzecie jest mniejsze lub równe od 4. No i dzięki temu, że się okazało, że te bezwzględne wartości są takie same, nie muszę rozpatrywać przypadków, tylko mogę skorzystać z własności. Bezwzględna wartość x plus 2 trzecie jest mniejsza od 4, co oznacza, że x plus 2 trzecie jest mniejsze lub równe od 4 i x plus 2 trzecie jest większe lub równe od minus 4, czyli x jest mniejsze lub równe od 3 i 1 trzecia i x jest większe lub równe od minus 4 i 2 trzecie. To można teraz tutaj bez rysowania na osi liczbowej wyznaczyć, ale ja tutaj jeszcze to zaznaczę. 3 i 1 trzecia, czyli x należy od minus 4 i 2 trzecie domknięte do 3 i 1 trzecia domknięte.